Siemaneczko widzowie. Przechodzimy do dzisiejszego sklepu. Nie zapomnijcie o łapeczce, komentarzu, dzwoneczku i subiku. Dobijamy do 300. No to co, jedziemy. Co tu dzisiaj mamy? Aura. Ile stylów? Dwa. No ładnie. Dobrze. Taki mamy. Też dwa style. Okej. Zbierak. Plecak. Plecak. Tutaj z sezonu szóstego. Tu też z sezonu szóstego. Do tego mamy lotnię. I taki. Jedziemy na dół. No, taki. I taki. Taką lotnię mamy. O, i takie coś. Za 500. Akso. Tu mamy trzy style. I tu mamy tak. No spoko, Akso fajny. Tu takiego mamy skinka. I plecaczek. Pelerynka. I do tego takie coś. Dwa style. Okej. Tu takie, jeden. I jedziemy dalej. Małpka. Spoko. Tu za 800 skinek. No, jeśli chodzi za 800, spoko. Emotka. Zośka. Tu mamy takie. I takie. Do tego mamy lotnię. Za 500. No i Naruto. No już długo jest. No i tu mamy takie coś.
I do zestawu. Okej. Pojedyncze. Emotka. Tfu, lotnia. Ekran wczytywania. Naruto. Okej. I tutaj mamy taki. Wczoraj przedstawiałem to. Ważna postać podobno. Z tego co czytałem. Pojedynczy za 1500. No i lotnię mamy. Tu fajny ten zestawik, mega. Do tego mamy to. No to już jest długo, to nie będę przedstawiał. Wiadomo, pojedyncze do tego. I takie coś. Pakiety. 71,99. Ten w promocji 28,99. Ten też za 4,7, 2,4. 62,99 i 119,99 plus 1000 fałdolcy. No i tyle, widzowie, by było na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić subika, łapeczki, komentarza, dzwoneczka. I dobijamy do 300 subów. Elo.